Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play na luźno. Ponownie z gry Delver. No i kontynuujemy naszą wspaniałą przygodę w drugim poziomie tych kanałów całych. Boże. Boję się. Totalnie się boję. Nie wiem, co, czekajcie. Co ja tu mam? Scroll teleportu. Tego Blizzarda. A mnóstwo jedzenia mamy. Wiecie co? Przenieśmy sobie to i dajmy jedzonko. Blue potiony. Nie pamiętam, co robiły green. To mi ktoś wspominał, że to jest piwo. <laughs> A, to jest też ciekawe. Dobra, mamy tylko jeden ładunek na różdżce. Mamy jakąś jeszcze różdżkę? Nie. O, świetnie. Cudownie. Coś wróżę sobie, że w tym miejscu zginę. <laughs> Chociaż w sumie, czy to można ruszyć? Wygląda, jakby można było ruszyć. O nie, coś tam strzela. Au. To można ruszyć? Nie. Dobra, spróbujmy z tym naszym jednym ładunkiem. Au, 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 au. Dobrze, różdżka poszła won. No i teraz muszę sobie radzić. Wow. Nie, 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 nie. No, siedzę na nim, lol! Nie! Gdzie on poleciał? No co za badziew! Pff. Nie, tam jest kolejny! God damn it. Au. A! Nie! O, jest. Dobra, w atak. Oh my god. No te oczka, czy to dziwne cokolwiek to jest, to nam zażera porządnie tego wszystkiego. No ale cóż zrobić. Najgorsze, że ich trafić jest ciężko tak normalną bronią.
Okej, tam widzę jakieś kolejne notatki. O! Jezu! Ale się wystraszyłam! Nie mogę. A! Są dwa nietoperze. Okej. O, jabłuszko. No, czekajcie, może przeczytamy te notatki. Aha, wszystkie mapy są bezużyteczne. Ciekawe, bo ja mam mapę. Aha, to miejsce nie chce, żebyśmy je opuścili. O Boże, to brzmi jak z jakiegoś horroru. Expedition Supply Trolley. Jakiś... Boże. No chodź tu. Tam widzę to badziewne oko. No zostaw mnie. Głupi nietoperzu. No co za wredny nietoperz. O, dał różdżkę. Świetnie. Zawsze to coś. Tylko żeby tego nietoperza jeszcze wykończyć. Au, au. Dobra, on się tam gdzieś zablokował, czekajcie. No kurde. Giń! A! Nie! Umrę! Umrę! <laughs> Nie chcę umierać. No i teraz uciekasz, pacanie jeden. No goddammit. Czy to oko umarło? Nie widzę go tu. Ten też ode mnie ucieka. No kurde! Walczcie! <laughs> Pacany jedne. Nie mogę podskoczyć do ciebie. Dałeś coś chociaż? Chyba nie. No kolejny nietoperz. I co, wróciłeś?
O Jezu, tam płyną jeszcze dwóch. Ile mamy do levelu? O Jezu, nie widzę. Ale gdzieś blisko. No, giń! No nie, tam jest kolejne oko. Ja chcę golda. Nie podoba mi się tam, nie idę tam. <laughs> Kolejne wodospady. Tam jest nietoperz. O, różdżka, różdżka, różdżka. Różdżki teraz na wymarciu są. Gdzie był nietoperz? O nie, glizda. Uuu, dała jakiś miecz. Tego coś nie... 3 do 10. No serio, będziesz przede mną uciekł. <laughs> Ja nie wierzę po prostu. Muszę się cofać przez ciebie. Co za pacany. No i jeszcze sobie odsunęłam złoto. No. Come on, wyjdź z tej wody. Dobra, czy moglibyśmy coś zjeść? No nie ma sensu za bardzo. Zaraz level up będzie. O, kolejna notatka. No teraz zwykłe te mnie. Tam jest oczko. Dobra, zabierzmy to. 5, 12 to są jakieś żarty. Aha, mieliśmy tą notatkę przeczytać. Czekajcie. We are right. We were right. Those fools at the Imperium can eat a boot. Okej. Jakieś portale, dziwne rzeczy, dobra. Czy to oczko się wykończyło na pułapce? Chodź tu, nietoperzu. No chyba tak. Chodź. Chodź na pułapkę. Chodź, słonko. Chodź. Chodź.
No chodź. To zaczyna być śmieszne. Albo tragiczne. Dobra. Kolejna notatka. I don't care. <laughs> Coś żyje tam na dole, o Jezu. O nie. Nie, to jest horror, ja nie chcę tego. Ale tam są tylko strzały. Dobra, więcej pułapek. Więcej nietoperzy. I więcej notatek. No, chodźże tu. Dobra. No to w atak. O, jakiś pierścionek znowu. A muszę najpierw wykończyć tego. No, giń! Ech. Dobra, dawajcie kasę i... To jest Ring of Greater Protection, coś tam. A ten? A... Co za notatka? Dobra, nie chce mi się tego czytać za bardzo już. Fine Ring of Protection 4. Nie wiem, czy to jest lepsze z racji tego, że to jest Greater Protection? No bo tu jest czwórka, a tu jest trójka. Nie wiem, czy mam się kierować tymi napisami, czy po prostu, że to jest Greater, to znaczy, że to jest powiedzmy na poziomie drugim, a to jest na poziomie pierwszym, czy coś takiego. Nie wiem, wezmę na razie to, a wy mi powiedzcie, jak to działa. Jeśli byście mogli, byłabym wdzięczna. Dobra. Okay. Nasze życie niespecjalnie wzrasta. Ach. No i jeszcze nie trafiłam. Brawo ja. Czekaj, bo ja nie mogę bez różdżki na ciebie.
Okej. Dałaś coś chociaż? Nie. No i ciężko będzie bez różdżek. Kolejne notatki, Boże. Notatka. O. Dzień dobry. Znowu uciekasz, no come on. Co za uniki w ogóle. One. Aha, to są te Steel Greaves 4. A to są chyba lepsze. Tak mi się wydaje, nie wiem. No tu jest znowu jakiś Greater Protection, ale to jest ten sam, nie? Tu są kości i nic więcej. Świetnie. Po co ja tu polazłam? Rozumiem. Aha, tu nic nie ma. A tu było coś więcej? Nie. No to się musimy wrócić. <laughs> Pewnie tam, gdzie było dużo potworów, to pewnie był ten. Było zejście na dół. Ja oczywiście się kręcę tu jak głupia. A gdzieś tu? Nie. Jezu, ja sobie nie wyobrażam wracać tędy. Ja się pogubię po drodze, na pewno. A... Czekajcie, gdzie mnie nie było jeszcze? Nie, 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 nie. Nie spływaj tam. Tu chyba nie szłam. O, tu jest nawet żarcie. Boję się, bo tam jest to oko. Dobra, to wykończyliśmy. Czy coś jest? Nie. Au! No, come on! Nie, nie wierzę! Dobra, udało się. Niestety zużyłam różdżkę, ale on wyrzucił jakąś. No, dajesz. Dobra. Co tu jest kolejna notatka? Dobra, jak chcecie, to sobie poczytajcie. Ja już sobie daruję <laughs> chyba. Czytanie notatek. Jeweled Short Swords. 8 do 14. Słabe.
Dobra, czas znaleźć zejście na dół. A, tu mnie jeszcze nie było. I tu są jakieś... O nie. Kolejne glizdy. Dobra, to ucieka. No nie wierzę, zwykły nietoperz mnie. To jest ta głupia glizda. Tam znowu coś lata. Co? A to jest cheese. Cheese. No chodźże tu. Głupi nietoperz, no. Batmanie, chodź. No mi nawet nic nie robi jakoś specjalnie przynajmniej. <gasps> Uuu, uuu. To jest 7, to jest też 7. Ale to jest inna zbroja, więc może to weźmiemy. Okej. Dobra, lecimy dalej. Tu nas nie było. Są kolejne kości, ale bez notatek. Za to pan. Purple Potion. O! Wreszcie znalazłam zejście na dół. Boże drogi, chyba przeszłam całą mapę. Boję się. Może zjedzmy coś jeszcze. Albo mamy tyle tych złotych potionów, to wypijmy to. Chociaż to nie przywraca całego zdrowia. Z tego co widzę. A ten zielony? Aha, to jest ten Magic Shield. No dobra. No nie pamiętałam tego. Jezu. Gdzie ja jestem? Bo nie spojrzałam nawet na to. Okej, tu mamy Purple Potion na początek. Coś jeszcze? Nam dadzą. O Jezu, to jest strasznie. A! Co to? Jezu, szkielet. Chyba. Okej. Czy już na tym poziomie jest to dziwne coś, co mam zebrać? Ten dziwny artefakt. Przeraża mnie to. Ła! Goddammit. Nie przeżyję tego. A! Nie! <laughs> Oh my god! Tak, to by było na tyle z mojej podróży.
No cóż. Te szkielety są mocne. One mają taki poziom, że wow. Okej. Golda zarobiłam trochę przynajmniej. 90 tych, no. Tych zabiłam potworków różnego rodzaju. 212 obrażeń przyjęłam na klatę. 7 potionków. 13 jedzenia. Pechowa liczba. Scrolls used 2. Trap stripped. 14. No i creating dungeon. No i znowu, jak widzicie, teraz mogę wam udowodnić, <laughs> że niestety jak zginiemy, to tracimy wszystko. A miałam taką ładną zbroję, no. I taką ładną broń miałam. Tyle jedzenia i wszystko. Dobrze, to myślę, że nie będziemy zaczynać nowej wyprawy, bo w sumie 20 minuta odcinka może być trochę za mało. No ale cóż. Jak teraz zaczniemy, to znowu i tak zaraz będę musiała kończyć, więc trochę nie ma sensu. Zobaczmy, czy możemy coś kupić. A, Scroll of Teleport. To by mi się przydało, ale no to jest 200 golda. Na tyle nie mamy. A ty? O, można łuk kupić i 10 strzał. Plate Mail Greaves. Czy to jest zbroja? Tak. No w sumie. No to przynajmniej zaczniemy na następnym poziomie z trochę lepszymi gadkami. <laughs> Dobra, ale to już zrobimy kolejnym razem może. Myślę, że jeszcze możemy spróbować nagrać kilka odcinków. Może uda mi się razem z wami przejść tą grę, chociaż obawiam się tego ostatniego tam poziomu. Chociaż nie wiem, to był chyba ostatni poziom, prawda? Żeśmy przeszli 2, 2 i 2. Nie, i 1. Chyba. Nie, bo były dwa pierwsze, dwa cavesy, dwa sewer i jeden ten. No to już byliśmy chyba na ostatnim poziomie. Także może uda się następnym razem tam bardziej <laughs> przetrwać. Spróbuję bardziej oszczędzać może różdżki i nie wiem, może mniej się bić z potworami czy coś. Zobaczymy, ale to już następnym razem. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. No i do usłyszenia kolejnym razem w Let's Play na luźno. Cześć!
Dancing inside with the hunger game. Sparkling brown eyes, you light a flame. You're a flyer.